Halo?
No.
Je, jest dodać?
A ja?
Dodać musi, czekaj. Mm, Za... Chwila. Chwila, chwila, zabiję do tego. Halo?
Halo?
Dodaj, dodaj Briana, dodaj Briana na serwer, na whitelistę.
Dobra. Brianek, gdzie on napisał nick?
Napisał chyba na Discordzie, jeszcze czekaj, zobaczę. Nick.
Nie, nie.
Nick. Brian. Napisz. Napisałem mu, ale czekaj, to wbiję do nich i powiem mu. A piszę, on pisze, pisze. Jak ktoś mam live'a na YouTubie. Jakby co.
Dobra. No, a, ale Osik też ma live'a.
Okej.
Drzem pomidorowy, tak?
Ta. Kurwa! Co? Z miejsca mnie ktoś pierdala. Ej, ktoś lata na L C i mnie z miejsca chciał walnąć. Uciekłem mu. Dobra, zabijam się ma.
Ja.
Zabił ci psa, co byś zrobił? Jeden hit.
Ja, ja bym zabił ciebie.
Dobra, jestem.
<laughs>
On ma jakiś... Weź go... Zostaw go.
Dobra, już nie hitam się, boję.
Brian, Brian, masz już tego.
Nie wiem, ile ma.
A tu jakieś, jakieś ten, jakieś mody tutaj
A jeszcze szkielet
Gdzie on jest?
czy coś?
go zabije, szkielet go zabije.
Nie trzeba pobierać modów, nie trzeba.
Czy nie?
Nie trzeba, ale... m- Nie trzeba, nie trzeba.
Nie trzeba? Dobra.
No, poczekajcie chwilę.
No weź tego kondoma, kurwa, no.
Zaakceptuj te, dobra, zaakceptuję.
Ej! Ej!
Czekaj, sprawdź.
Aaaa! Ja mi jeszcze raz hitnie go dropuję. Hitam go.
No już jestem, ale...
<laughs> Nakarm go, żeby nie padł.
Kogo?
No wiem, tylko nie mam właśnie tego...
To ja muszę kordy, muszę kordy.
Nie hitaj go! Czekaj, bo...
Wiesz, on padnie, go hitnę, on ma pół serca.
Kto?
Ja nie mam tego.
Kto ma pół serca?
Czekaj.
Nakarm go!
Je, je to?
Kto ma pół serca?
Ej, y, ej, Dawid, ogarniesz mi tego seta cztery trzy, bo ja jadę na kurwa boisko.
Nie, no to kurwa tym bardziej nie pierdol się piłkarzyku.
No suko jebana, no!
Pierdalaj.
Ej, hitam villagera kurwa tyle razy, że zamiast siedem emeraldów kurwa daje mi sto.
Masz drewno? Ej.
Jebany przygłup.
Jak ktoś mam live, ja mam live'a na tego, na YouTubie.
Kurwo!
Masz drewno? Ej, masz, masz drewno?
Ta. Ej, stój w miejscu, stój w miejscu.
To... No dobra. Stałeś mi równe zero H P.
O ty kurwa. Stój w miejscu.
Bijam. No dawaj, na mosta mi kręci. Kur...
Nie umiem.
Ale nie z bloków.
Kurwa. Musisz tu... Ej, dobra, czekaj, skręcę ci na mosa. No, stój, stój, stój.
No dawaj.
Stój.
Seta mi niszczysz. O.
O! O!
Ej! Ja wody nie...
<laughs>
Ja wodę postawiłem.
A la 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 la.
No ty ułomie, wody nie mam teraz.
La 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 la. A, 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 a. Ma la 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 la. A la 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 la. Ej, no czekaj, czekaj na mnie, czekaj, rozkop mi.
<laughs> Nie. <laughs> Tylko będzie.
Ej, czekaj, stój, stój, no stój, no stój.
No co, stoję. Tylko do góry wyjdę i będę stał.
No czekaj, czekaj.
Ale to poczekaj no.
Ej, X N cztery, X N cztery, X N cztery, kogo zdropowałeś? Że masz jedenaście serc, co zrobiłeś?
Eee, czekaj. Ja dwóch zrepowałem.
Waliłem konia rękawicą bokserską.
Się raz.
Kogo zdropowałeś?
Nie wiem.
Ojca zdropowałem w pornola.
Wczoraj. Eee, nie, pa nie pamiętam kogoś.
Chodźcie, mamo, dropuję cię, dropuję cię! E!
Jak ty mnie...
Kurwa! <laughs> Chuj mi stoi, o kurwa. Aj co? Nie spodziewałeś się tego.
Nie, ja cię teraz zabijam, nie?
Kurwa, tatusiu.
<laughs> Zostaw mnie.
Stoi. E.
<laughs> Oczaki się nie ładują, lepsza, potrzeba lepszej ulepszarki serwera, a nie Aterosa.
E. E. Frajer.
Dobra, panowie, mamy totemy! Tepaj do mnie! Ej, tepajcie do mnie, tepajcie, tepajcie!
Dobra.
No ty...
Nie hitaj mnie, bądź good boyem. Nie hitaj, nie hitaj, nie hitaj, no kurwa!
Pana to!
Tepnij jeszcze raz. Nie.
No.
Mamy totemy, mamy totemy. Jedziemy?
Gdzie oni są?
No chodźcie, kurwa, to jest ten.
Dobra. O kurwa, chuj mi stoi, ja pierdolę.
Uważaj, uważaj, uważaj! Gotow.
Wodnia.
Jest pierwszy totem, totem będzie. Ja pierdolę, jeden refa.
Zostaw mnie, ty kastracie.
I dobra, idiotki, ogarnijcie się.
Ej, gdzie ten cwel?
Brr, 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 patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo nie.
Ty!
O kurwa, ej, pad, zamkniemy go, pad.
Ja padnę jeszcze.
Ej, da, chodź, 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 Dawid.
Cofnij, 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 cofnij. O, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Tu mam ilość ilość.
Ej, no!
Co?
Zbierzcie mi itemy, błagam. Te moby są za O P, co nie?
Tepnij, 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 tepnij.
Gdzie, gdzie?
Tepnij, tepnij, dam ci.
Tepnąłem. Co to było?
Kurwa,
On
Mam totem, mam totem.
padam, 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 idiotkę.
mnie bije po trzy serca, a ja mam perfect seta.
Padam, kurwa. Padam.
Ej,
Nie. Ej, wy
Mam, zabiję.
błagam.
też widzicie te moby przez chwilę widzieliście?
Chodź, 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 chodź.
Ja musiałem odlecieć, bo padłbym.
Na mnie, na mnie, na mnie małe pizdy.
Zostaw jest. Dobra, ja ciebie są.
Za dużo biją. Za dużo ich. Tu jest.
Ja kurwa nie mam miecza.
Nie wiem refa.
Jest, jest, jest.
Co to jest?
Ile to bije?
Hejka, misiaczku!
To jest hard chyba.
Pomocy.
Dobra.
Uważaj, uważaj.
Ej, wyjebał mi przez okno. Grubas pierdolony.
Pomocy, bo do refa, refa ja kolejnego. Ty, ja jestem nubem, nie?
Dawaj. Ale te moby są za potężne, nie?
Pierdolnąłem! Ej, wyjebałem się. Po Elce, po Elce.
Gdzie wy się...
Nuby.
Ej, zbierzcie, kurwa! Za domem, Dawid, tepnij, tepnij. Za domem mam itemy. Kurwa, no, padłem!
Trzeba, czekaj, spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Jebany cwel mi od tyłu wpierdol.
Cofnij, cofnij.
No idioto, gdzie ty mnie tepłeś, kurde? Dobra, chuj, mam itemy. Znaczy, no nie mam itemów, bo kurwa muszę jakoś zejść.
Okej. Ja się stąd ulatam na szybko. Muszę sobie wodę zebrać.
Dobra, schodzę, schodzę powoli. Czekaj, no bo tu są moje itemy ogólnie, no. Ej, bo tu są moje itemy.
Nie wiem, ile to bije!
Ty zebrałeś te itemy? Kurwa mać, no nie zebrałeś.
Ja nie mam.
Dobra, mam, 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 mam. Pierdolony skurwysyny.
Kurwa.
On mi tarczę w sekundę popnął, co nie?
Moje gardło, kurwa. Creeper mnie wypierdoli w kosmos.
Ja spierdalam chyba stąd, wiecie? Mi ten nie spadł.
Ja też.
Ej, nie no, spierdalam sobie, nie mam zamiaru.
Dasz? Nie.
Zapisz kordy. Nie, ja, ja nie spierdalam, idę ich rozpierdolić tam w środku.
Ja.
Bo wy pi pizdami po prostu jesteście.
Pod, spodnie mam na sto.
Się boicie, kurwy.
Nie, ja stąd idę.
A to, to wy się po prostu boicie, wy nie jesteście kurwa prawdziwymi. I pierdolę!
<laughs>
Wy nie jesteście kurwa... Ja pierdolę, wyjebałem się!
<laughs> No dokończ, dokończ, do...
Kurwa, no!
No co chciałeś dokończyć?
Ej, kurwa, ej, Dawid, jesteś jeszcze tam?
Nie mam mnie już tam. Nie mam już tam, jestem w chuj daleko.
Ja pierdolę. No dobra, jesteś.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ej, kurwa, Dawid, zle... musisz mnie, kurwa, tam.
Gdzie?
A pierdolę, ile tego tu jest, no kurwa.
Gdzie?
No czekaj, tu, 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 kurwa, muszę zejść, poczekaj. Czekaj. Kur... Dobra, chuj, mam, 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 kurwa, nie mam, to nie tu. Ja pierdolę. Nie no, to tu jest. Ty, bo ja się tu gdzieś... A tu, patrz, chodź, tu, tu. No kurwa, nie wejdę. Bo daj mi bloka. Dobra.
Debil.
No kurwa, moja bania. Moje buty tu są. Muszę się tu wjebać. Totem tu kurwa leży.
Zwierz.
Mam, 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 mam. Chuj, mam totem, wyjebane, kurwa. Dziwki jebane, szmaty rozjebane. Idę ruchać matkę kafelką, kurwa. Czyli matka ruchała mnie, kurwa, szpachelką, ja pierdolę.
Ty jest przegłupi, nie?
Zjebane chuj.
Ty, bo ja mam sto użyć na to.
Ej, bo tu kurwa totemy będą le- chyba leżeć.
Ja nie mam.
Jak jeden leży, to i drugi może będzie leżeć.
Macie diamenty? Ma ktoś teraz przy sobie diamenty?
Pierdalaj, suko.
Ja mam, ja mam.
Mo mogę, czekaj, tepnąłbyś się do mnie i byś dał mi siedem, błagam.
To, no, to, to no, weź, weź, weź ten do, do mnie tepnij.
I love it, Jones, nie zahamuję na chwilę, suko.
Ale ja idę teraz do endu. Lecę do endu.
Aha, dobra, no to ja ci tepnę, czekaj.
Ej, dobra, to ja też polecę, ja też polecę.
To ja zaraz ci tepnę.
Dobra, ale jak będziesz kurwa już wędzie, żeby nie było jaj.
Jak ten. No ma, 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 ma.
Ej, i stary, ja trochę stąd pozbieram i bo ja zaraz bym jechał, kurwa. No proszę, pozbierasz mi trochę,
Jakieś to je...
Nie dam ci
jedzenie
Dawid.
nic.
potrzebuję.
Nic ci nie pozbieram.
No pociąg...
W dupie mam to twoje boisko, trzeba nie iść na boisko.
Dobra, chuj im w sumie w pizdę, nie idę na to boisko.
Masz, ale czekaj. Eee,
Mówiłem, że im... Ja pierdolę o cztery książkach, ale to kurwiona.
masz.
Dzięki, dzięki, dzięki mega.
Nie mam inaczej.
Ej, Dawid, no jesteś tam, bo ja kurwa czasu nie mam.
Są?
A ten, y, masz to, masz, masz, masz jedzenie jakieś?
To nie zahamuje na chwilę, suko.
Właśnie nie mam nic.
I love it, Jones, nie zahamuje na chwilę, suko.
Czekaj.
I love it, Jones, nie zahamuje na chwilę, suko. I love it, Jones, nie zahamuje na chwilę, suko.
Zamknij ryj!
I love it, Jones, nie zahamuje na chwilę. Twoja matka będzie dziś kurwiona, dziwka jebana, ojebała mi kartofla.
Przyjeb. Live'a mam, przypominam. <laughs>
<laughs> O, kurwa! No i chuj, że masz tego live'a. Live'a to miałeś z ojcem, kurwa, śmieciu jebany.
Dobra, no kurwa, idziesz do tego portalu, ty kurwa szmato.
Matki twojej idę.
Dziwo, dziwko. No to kurwa ile jeszcze? No ślepoto jebana, ile jeszcze, no.
Zamknij pizdę, brudasie zajebany.
Dobra, zamknij pizdę, idę na drugie piętro. Idę się jebać z ojcem, kurwa, kafelkami, <laughs> kurwa. Zamknij pizdę.
No z tymi kafelkami, brudasie.
Farmi domu, farmi domu, dziś po dni taki tłum, że brak ci słów, kurwa. Sushi dacia, bo farmi domu! Po dni taki tłum, że brak ci słów. Kurwa, dobra, morda, psie, jebany. Idę kurwa na trzecie. Ja pierdolę, napierdala mnie! Aaaa! Totem. Ja pierdolę.
Serio?
No.
Nie, bo nie masz achievementu.
No zbij mi totem, idioto! Totem padł mi!
Nie masz achievementu. Nie masz achievementu.
Kurwa, hopie, jak mnie goni, kurwa, szkielet i zaraz mam, kurwa, pół serca, goni mnie szkielet, jak kurwa nie ma achievementu, zaraz mi pierdolnie, zaraz po totemie, no. Pierdolę. Kurwa! Ale mi wyjebał, ja pierdolę, się zesrałem, a wydrzałem pizdę. Och.
Sklej mordę.
Dobra, Dawid, no kurwa, jesteś już tam? Chciałem ci zajebać. Jesteś?
Nie.
No ja pierdolę, debil. Idiota. Przygłup. Szmata. Kurwa. Dziwka.
Dobra, gdzie twoje itemy?
Przyjeb. Imbecyl. Zamknij mordę, kurwa. Pajacu.
Gdzie itemki? Gdzie itemki? Gdzie itemki? No.
Dziś pod dni taki tun, że brak ci słów, zdąży nacza. Kurwa! Ej, Paweł ojciec jak matkę zobaczy.
Gdzieś tak.
Kurwa.
<laughs> Kurwa, twój stary drze na Biedronce, jak jest plus cztery. Frajer.
Dobra, zamknij pizdę, jak twój stary tańczy na hydrancie. Kurwa, frajerze jebany.
Kurwa, twój stary, kurwa, na róże, frajer.
Dobra, <laughs> zamknij pizdę. Twoja matka, kurwa, na róże. Opierdala gałę staremu. Pajacowi jebanemu.
To wiesz, na takim, na takim placu zabaw, nie? To nie?
No i zwaliłeś matce konia, kurwa.
I tu się kurwa biega, nie? To twoja matka tam tańczy, kurwa, na róże, jeszcze przed nie, dziećmi się, kurwa, pochwali, frajerze.
Co? O, ja twoją matkę na przykład w Roxie widziałem, jak dupy dawała.
No.
I się, kurwa, mm, tak, tak, kurwa, tak wyruchałem ją, tak ruchałem, kurwa.
Kurwa, na burdelu siedziała. Dziwka bita. Mam! Co ty gadasz?
Ło. Gada to twój stary, że kurwa bada, zamknij pizdę. Ale nie gada, tylko twoja stara starego bada. <laughs> Kurwa, zamknij mordę.
Najgorzej będzie, jak tu nie będzie tego, nie?
Tańczymy labada, labada. Zamknij, kurwa, pizdę. To jest chuj ugaw.
Znowu ta wersja dla jebanych kurew, naprawdę.
Zamknij pizdę, kurwa.
Ryj śmieciu.
<laughs> Morda kondomie jebany.
Walisz konia lewą ręką i się wychylasz, kurwa. Walisz konia lewą ręką i się wychylasz.
Dobra, zamknij pizdę, kurwa, jak ty zjebiesz ojca wycieraczką, kurwa.
Czym, kurwa?
<laughs> Wycieraczką, głucha dziwko.
No sens, kurwa.
Twój stary to nonsens.
Kurwa, nie wiesz, z kim się kłócisz, debilu.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Zamknij pizdę.
Padam. Ej, kurwa, ja dednę.
Chuj ci w dynię. Ej, kurwa, kto jest różowy? Kto jest różowy? Idę go nakurwić. Ostrzegam.
Ty, padam. Yy, utopię się, kurwa. Ja się topię.
Ej, kurwa, kto jest różowy?
Nie wiem, tepnij do mnie, tepnij do mnie, Ma, bo ty masz, masz kawa...
Idę go nakurwić.
Zamknij ryj, tepnij się do mnie, bo ty masz wodę, nie?
Halo?
Nie, ja nie mam wody.
No ale tepnij, masz, masz wiadro, wiem, że masz.
Halo?
Nie mam, kurwa! Ej, czekajcie, mam jakiegoś, kurwa, degenerata pierdolonego w jakiejś, kurwa, górze pedałów. Jakiś, kurwa, X X X X porno. O kurwa. <laughs> Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj!
Dawid.
Kurwa.
Dawid.
Co tam?
Ej, Dawid.
No.
Ej, ej, stary, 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 jest sprawa.
Ej, a wam dużo brakuje do tego odrodzenia Beacona?
Jest zajebista wielka sprawa, wielka, wielka sprawa, jak mój kutas. Taka wielka.
Nie przyjebani.
Brakuje.
O to tebie, kurwa, no!
Ej, Dawid!
No.
Jest tutaj jakieś, jakaś mapa?
Pierdolę to!
Trzeba coś kurwa ten? Co, co to?
No tam, no trzeba napierdalać się.
Nie, nie ma mapy, nie ma.
Nie ma?
To jest lifesteal, tylko można się tutaj dzięki tym mikrofonom.
Mam tepać? Mam tepać? Okej.
Mhm, mhm.
No, tepaj do mnie, bo jestem tu.
Mhm.
Kurwa, fajerwerki wyjeb.
Ale co, ale co, Nether jest czy co?
Okay.
No jest, już, ja już przeszedłem grę.
Mi zapierdolił, no!
Grę przeszedłem.
N, N też jest?
No i, no i przeszedłem. Teraz właśnie znowu wchodzę do niego, bo idę po i, i temki dla tych debilów, bo wyjebą się zaraz kolejny raz.
Mhm.
Ej, ile
Mhm.
<laughs> Ale zahamuję na chwilę, suko.
wam brakuje, Dawid, żeby
Uuu, uuu.
Mhm.
Dawid.
Sorry, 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 kurwa, straciłem już totem. Ja już nie chcę. No kurwa!
Dawid.
<laughs> Kurwa, nie dam, no! Przepraszam, przepraszam, <laughs> przepraszam. Ej, ej, kurwa.
Dobra, ja rozłączam się.
Czemu?
Bo jesteś przygłupi, kurwa. Ja live'a mam, a ty...
Dobra, jestem, kurwa, normalny. Ej, ale kurwa, masz ten end?
Nie.
No to gdzie jest?
Ej, no dużo wam brakuje, żeby mnie odrodzić, super.
Tak,